Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg? Triduum Paschalne można celebrować w Kościele. Przeżywamy je we własnym sercu. Nasz dom jest także odpowiednio udekorowany, ale aby zrozumieć, czym było Triduum Paschalne, gdzie się odbywało, jak było przeżywane, trzeba pojechać do Ziemi Świętej albo przynajmniej posłuchać pani przewodniczki Agnieszki, która pomaga nam w tych niecodziennych duchowych wędrówkach. Pani Agnieszko, jak było przeżywany, był przeżywany Wielki Tydzień w Ziemi Świętej, z jakimi miejscami się kojarzy, jak jest przeżywany dzisiaj, jak to, jak to zrozumieć i, i w czym to może nam pomóc, kiedy tutaj przeżywamy te wielkie święte dni.
Myślę, że nasza, naszą rozmowę będą słuchały zarówno te osoby, które były już w Ziemi Świętej, ale także te, które w Ziemi Świętej nie były. Bardzo trudno jest tak namalować słowem i nakreślić, jak te miejsca wyglądają, bo bardzo często wiąże się to z, z jakimś zmianą stereotypu, tak? Czyli my mamy inne wyobrażenie o danym miejscu, a inaczej się ono przedstawia. To, co jest bardzo istotne, to to, że są to miejsca, które mają swoją ciągłość tradycji, ciągłość kultu już od pierwszych wieków chrześcijaństwa. Święta Helena, czyli matka Konstantyna Wielkiego, w trzecim wieku po ustanowieniu edyktu tolerancyjnego, zwanego inaczej edyktem mediolańskim, postanawia udać się do Ziemi Świętej po to, aby zachować dla potomnych te miejsca najważniejsze dla chrześcijaństwa. I rzeczywiście tak się dzieje. Buduje trzy bazyliki. Jest to Bazylika Agonii, czyli bazylika związana z modlitwą Jezusa w Ogrójcu, w Ogrodzie Oliwnym. Jest to Bazylika Narodzenia Pańskiego w Betlejem i Bazylika Grobu Bożego w Jerozolimie. I tak odpowiadając na księdza pytanie, jakie miejsca związane są z męką pańską, kiedy my myślimy o Triduum Paschalnym, do jakich miejsc wracamy, myślę, że musielibyśmy rozpocząć tutaj od Góry Oliwnej, czyli jest to miejsce, kiedy Jezus oddala się od swoich uczniów na taką osobistą rozmowę, modlitwę, osobistą rozmowę ze swoim Ojcem. W tym miejscu Antonio Barluzzi, czyli włoski architekt bardzo znany w Ziemi Świętej, buduje bazylikę, Bazylikę Wszystkich Narodów, zwaną inaczej Bazyliką Agonii. Jest to miejsce, które wybudowane zostało dookoła skały Agonii, czyli tego miejsca modlitwy. Tam padają słowa: Boże, Ojcze, jeżeli możesz, odsuń ode mnie ten kielich. Nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Jest to bazylika, która znajduje się na terenie ogrodu Oliwnego. Po hebrajsku Gat Shemanim to jest to, co znaczy tłocznia oliwy. Góra Oliwna, czyli miejsce związane z, ze wzniesieniami porośniętymi przez właśnie drzewa oliwne. I to drzewko oliwne, które paradoksalnie jest symbolem pokoju w Ziemi Świętej, ale też w innych sanktuariach, nigdy tego pokoju tak naprawdę w Ziemi Świętej nie oznaczało. Dość powiedzieć, że sama Jerozolima, etymologicznie oznaczająca miejsce pokoju, jest miastem, które siedemnaście razy było burzone, osiemnaście razy odbudowywane. A więc mamy tam taki niezwykły ciężar historii. Te sanktuaria, które nawiedzamy dzisiaj, są świadkiem tej właśnie ciągłości kultu, bo do miejsc świętych, do Bazyliki Agonii, do Ogrodu Oliwnego, do Grobu Bożego, do miejsca narodzenia pielgrzymowali tam pielgrzymi od wieków. I teraz jeżeli chcemy to połączyć z wydarzeniami Triduum Paschalnego, z całą pewnością będzie to miejsce tej osobistej rozmowy Jezusa z Ojcem.
Czy to prawda, że te oliwki, drzewa oliwne, które tam rosną, pamiętają czasy Pana Jezusa, czy to tylko taki dodatek przewodników?
Myślę, że <laughs> to jest taki obraz, który chcielibyśmy powiązać rzeczywiście z tą sceną modlitwy Jezusa. Jak mówimy, że pamiętają te oliwki, to nie do końca jest prawda. Z tego względu, że w roku sześćset czternastym Persowie, którzy przybyli do Jerozolimy, zniszczyli wszystko to, co związane było z pamiątkami chrześcijaństwa właśnie z tego czasu bizantyjskiego, czyli mówimy tutaj o tych budowlach, sanktuariach z końcówki czwartego, piątego, szóstego do początku siódmego wieku. Jeżeli Persowie zniszczyli świątynię, możemy przypuszczać, że również nie uszły ich uwadze te drzewa oliwne, które stanowiły otoczenie tego pierwszego kościoła na Górze Oliwnej, a więc nie były to te drzewa oliwne, które znajdują się dzisiaj w ogrodzie Getsemani, ale z pewnością mogły to być dzieci tamtych drzew oliwnych, dlatego że oliwka, kiedy rozrasta się, wypuszcza takie pnącza, które sprawiają, że drzewo jest coraz szersze, coraz szersze i rzeczywiście jest takie jedno drzewo, które wskazują również zakonnicy, franciszkanie, którzy są kustoszami wszystkich miejsc świętych na terenie Ziemi Świętej, wskazują takie jedno drzewo oliwne, bardzo grube i dendrologowie, czyli ci, którzy specjalizują się, to jest ich wiedza, takich domena, czyli informacje na temat roślin, na temat drzew, potwierdzają, że jest to drzewo oliwne, które może mieć ponad tysiąc lat.
W kościele, który znajduje się na Górze Oliwnej, znajduje się taka duża skała, przy której ludzie się żarliwie modlą.
Często dotykają jej czołem, zdjęciami najbliższych. Co to za skała? Czy ona pamięta czasy Pana Jezusa?
Tak, jest to, jest to miejsce, które my wiążemy z modlitwą Jezusa, kiedy właśnie w ogrodzie oliwnym rozmawia ze swoim Ojcem. To wokół tej skały Antonio Barluzzi wybudował bazylikę. Bazylika jest współczesna, bo to jest początek dwudziestego wieku, ale ta tradycja jednak jest tam od pierwszych wieków, tak jak powiedziałam, już od drugiej połowy wieku czwartego. Kiedy obchodzone są uroczystości Wielkiego Czwartku o godzinie dwudziestej pierwszej, pielgrzymi mogą tam wziąć udział w tak zwanej świętej godzinie. To jest wyjątkowy czas, kiedy właśnie na tę skałę wysypywane są czerwone płatki róż, które mają utożsamiać krwawe krople potu. Medycyna zna takie zjawisko, że w obliczu niezwykłego stresu, trudnej sytuacji człowiek może pocić się krwią. I rzeczywiście jest podczas tej liturgii świętej godziny w Bazylice Getsemani w Wielki Czwartek, kiedy odczytywane są fragmenty Ewangelii w różnych językach, po łacinie, ale także, co nietypowe dla Europy, w języku arabskim, bo tam też są te wspólnoty arabskojęzyczne, to są chrześcijanie, ale także język arabski jest tam obecny. Właśnie te fragmenty związane z męką pańską są rozważane i na świętą skałę wysypywane są płatki czerwonych róż. Jest efekt, jakby ten cały kamień otoczony w pomyśle Antonio Barluzziego koroną cierniową. To jest taka konstrukcja, gdzie mamy kielich i dwa ptaki pijące krew Chrystusa. Jest to bardzo wymowne, bardzo takie szczególne, jeśli chodzi o symbolikę. I te płatki róż, które pozwalają nam odnieść się do tamtego momentu i do krwi Chrystusa, więc to rzeczywiście jest bardzo poruszający moment przeżywania uroczystości Wielkiego Czwartku w Jerozolimie.
W ogrodzie oliwnym Pan Jezus modli się o przyjęcie kielicha woli Ojca. Objawia się mu anioł, apostołowie przysypiają. Skąd Pan Jezus z apostołami trafił do ogrodu oliwnego? Dlaczego tam te jego kroki zostały skierowane? Gdzie był wcześniej? Jak długo mógł w tym ogrodzie przebywać? I z tego, co rozumiem, to tam dokonało się aresztowanie.
Tak, na Górze Oliwnej znajdują się dwa takie znaczące miejsca. Po spożyciu ostatniej wieczerzy uczniowie z góry Syjon, pokonując Dolinę Jozafata, zwaną inaczej Doliną Cedronu, Udają się do podnóża Góry Oliwnej. I tam jest taka grota, w której Jezus wraz ze swoimi uczniami, apostołami spędza czas, spędza ten wieczór po ostatniej wieczerzy. I to jest grota, która do dnia dzisiejszego jest w rękach franciszkańskich. Tam swoich uczniów Jezus zostawia, udaje się nieco wyżej i to jest właśnie ogród oliwny. Po modlitwie i rozmowie z Ojcem schodzi troszeczkę niżej, ponownie właśnie udając się do groty Getsemani. Przypomnijmy, Get, Gat Shemanim, czyli tłocznia oliwy, cały obszar porośnięty drzewami oliwnymi, ale jak mamy górę, to także są tam wykute groty, w których pierwsi chrześcijanie, pierwsze wspólnoty chrześcijańskie mogły się schronić. Tam też były pierwsze msze święte, fractio panis, dzielenie chleba, ale o tym chyba już w następnej części.
No pewnie tak, bo nie chcemy za długo trzymać naszych widzów. Poza tym jeszcze musimy wrócić do Wielkiego Czwartku, bo do Ogrodu Oliwnego z wieczernika. Gdzie był wieczernik, jak przeżywano święto Paschy, kto je organizował, o tym w następnym odcinku. A jak zawsze przyjmijcie i wcale nie z rutyny, ale z potrzeby Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.